Hej, cześć i czołem, siemano wszystkim ludzie, witajcie już w piątym odcinku z gry Lego Star Wars trzy Wojny Klonów. Lego Star Wars trzy Wojny Klonów. I mamy już misję czwartą tej zielonej kreski. E, czyli kryjówka, kryjówka Grievousa. Zaczynamy oczywiście od razu. Zaczynamy. To pomijamy. I oglądamy. Dobra, zaczynam naszą misję. E, no tak, zaczynamy naszą kolejną misję. E, no, postać to jest Kit Fisto, e, Nahdar Vebb, Commander Phil i ciężko uzbrojony Clone Trooper. Wezmę sobie tą, ale ja wezmę sobie o te, wezmę sobie tego. Tak jest. No i co? Jesteśmy na jakiejś innej planecie. <laughs> Znaczy innej planecie. Znaczy innej planecie. Na takiej planecie. Dobra. Oj, czemu ja tak zjeżdżam? Czemu ja tak zjeżdżam? Dobra. Zaczynam naszą misję. No tak. I tutaj mamy jakiś kolesi. Na początku. Aha! Bo wiem, co musimy zrobić. Musimy odblokować to przejście. A tutaj e, sam bym tego, co właśnie zniszczyłem, to nie zniszczyłbym sam tego. No, ale... Ale ten ciężko uzbrojony by się naprawdę przydał. Bo... E, no wiecie, bo umie niszczyć te... Czemu ja ginę? Czemu ja ginę? Ajajaj. No... O, dziękuję. O, popatrzcie, taka pojedyn... taki pojedynek na strzały. Strzelam teraz ja.
Ładnie. Zaraz muszę to zniszczyć. Jakiś kolejny gość mnie atakuje. Ha. Dobra. I coś mamy. Coś mamy. Dobrze, teraz coś mamy. Teraz coś mamy. Dobra. Wezmę sobie tego Kit Pisto, czyli tego mniejszego. Czyli taki ładny, zielony. Nie ma co to co mówić. I dobra. Ale to jest, słuchajcie, to jest najlepszy chapter ee, zielonej kreski. To jest najlepszy akurat, moim zdaniem. Okej, weszliśmy teraz do, do tego miejsca. Takiego ciemnego miejsca. O, coś to mogę aktywować. A więc też dobrze. A, kasa. Kasa to tam tylko kasa, zawsze się ona zbiera i tak. Tylko żeby nie spaść, jej nie stracić. Dobrze, tu poblokowane. A nie. Chwila. Eee, chwila, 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 chwila. To pójdzie tutaj. A to. O właśnie to. Pójdzie tam dalej. Jeszcze tam. Ojej, Czemu się to tam zaklinowało? Dlaczego? W sumie tego to nie wiem. Tego to nie wiem. Zobaczcie, musiałem poprawić mikrofon. Dobra. I... O, jest ten Kit Pistol. Wysoko skacze. Raczej wysoko skacze. Droidy oczywiście, bo jak żeby inaczej, jak żeby inaczej. Nie daruję żadnemu, nie daruję żadnemu, ani jednemu. Ja to... A coś tu mogę aktywować?
Dobra. Yy, tego nie mogę. Bo ciemna strona mocy. Aj, widzę tam już droidy, więc sobie zaatakujemy tak na, na szybko. Na szybko. Fuck. Dobra. Nie daruję żadnemu. Ale dobrze. Eee, to się... A, znowu to rzuciłem. Naprawdę? No w sumie trudno, ale teraz już tego postaram się nie zrzucić właściwie. Dobra, jest. I teraz to. Ładnie. To też sobie coś mogę aktywować. Nie no. Mam bardzo malutko, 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 malutko tej kasy. Naprawdę malutko. Więc przydałoby się jeszcze tam uzbierać. O nie, o nie, droidy. W sumie taki fajny ten Kitwisto. Bo taki malutki, zielony. Znowu straciłem kasę. A, tam jeszcze jeden spadł. Jeden z moich. Dobra, co się dzieje? O, jest ten. Hrabia Doku. No dobrze, teraz sobie wyzbieram kasę. A mogę coś tam aktywować? Zobacz sobie, co tam jest. A, nie zaskoczyłem. Jest, ja ci już całą kasę straciłem. Tylko teraz, żeby nie spaść. Dobra. Idziemy. Teraz sobie pozbierajmy kasę, bo mam malutko jej. Prawie, prawie nic nie mam. Mam tylko tysiąc. Ale ja jeszcze sobie nadrobię. Co jest?
Dobra, to pudełko. To niezniszczalne pudełko sobie zostawię. A to jeszcze mogę zniszczyć. A więc to też sobie poniszczę. Żeby mieć troszkę więcej kasy, bo jest, bo mam malutko. Naprawdę malutko. Jeszcze tu jest. I więcej nie ma. Dobrze. I lecimy już dalej. Co jest? Aha! Jest tutaj coś do pozbierania. O nie, z tym walki nie lubię. Z tym walki po prostu nie lubię. Chyba że ja nie muszę nawet z nim walczyć. Jakbym nie musiał, byłoby nawet fajnie. Ale jak muszę, no to muszę. Ale na razie sobie kasy pozbieram. Tego nie da się nie czytam, to się pewnie da. Dobra, to, to też się da. Bo wiadomo, widać, że jest Lego, to się da. Jest ten, z którym walki po prostu nienawidzę. Kasa, kasa, kasa. Dobra, atakujemy go. Chyba że nie musimy. Nie, że tak to powtarzam, ale... O, teraz zniszczyłem, więc też fajnie. Co oni to robią w ogóle? O, patrzcie, jak ładnie nadrobiłem, ładnie nadrobiłem. Mam szesnaście tysięcy. Ale wezmę sobie tego z bazuką, żeby, żeby ich tak zniszczyć od razu. Nie zniszczyłem, ale tam się postaram. Hmm. Aha, musimy zniszczyć. A nie, my musimy coś tam zbudować na drzwiach. Dobra, musimy to musimy.
Ajdź. No serio, zniszczyłem pudełko? O jacie! No. Czemu on tak za mną biega? Dobra, już nie będą za mną biegać. Już nie będą, już nie będą. Dobra. Jeszcze to. Co jest jeszcze? I tutaj jeszcze jest. To bierzemy sobie naszego Kit Fisto i budujemy to, co mamy. A to jest to? Dobrze, to jest brzuch, znaczy tułowie, które idzie tutaj. Eee, to jest ręka. To jest ręka, na pewno ręka, w sumie nie da się tego nawet ukryć. U ukryć. Eee, to jest noga. Eee, zostało nam jeszcze tylko... O, to jest... A nie, myślę, że to jest głowa, ale to jest od droida. Dobrze. To jest głowa, bo taką ma Grievous. I jeszcze tylko ręka, i znaczy prawa, rę, prawa ręka i prawa noga. A prawa... A nie, prawa noga jest tam. Dobrze. Grievous. Aha. No i teraz z nim oczywiście walczymy. Co ja zrobiłem? Tak. Aha, czyli my musimy... A, patrzcie, patrzcie! Aha, wiem, o co chodzi. Musimy najpierw go rzucić mieczem. No, później... No, musimy go najpierw e, rzucić mieczem. Później pudełkiem. Później wziąć sobie jakiegoś troopera.
Ajdź! No i później go tam zaatakować. Ale biorę sobie naszego Kit Fisto. Jest dobra. I rzucę go, nie, rzucę go mieczem. Teraz pudełkiem. I teraz biorę szybko jakiegoś troopera. I... O! O to chodzi. Dlatego... Ajdź! Siedem tylko tysięcy kasy mam. Dziewięć. Ja chcę wziąć sobie Kit Fisto. Dobra. Ale nie, teraz może go mamy rzucić pudełkiem. O, tak. Tak. Dobra. I teraz... Co się stanie? Ale kasy. A teraz... Teraz muszę po prostu w niego trafić. Chyba. Ale możliwe, że nawet tak. A nie! Kumam. Wezmę sobie ten miecz. I muszę rzucać mieczami. O, właśnie. To znaczy mieczem w sumie. Ale w każdym razie muszę w niego rzucać. I teraz tylko z łatwością go pokonać. O, ładnie, pokonałem go. I co? Muszę iść za nim. Dobra. Ja mam naprawdę malutko kasy. Ale jeszcze sobie nadrobię, bo to jeszcze nie jest koniec misji. I spadliśmy tutaj. O, patrzcie, a tam mini zestaw jest. Ale go nie zdobędę, bo nie mogę. Dobra. Ajdź!
Może tak mi się uda skoczyć? Oj. Nie no, by się jeszcze jedno przydało. Idziemy dalej. I co? Dobra, jesteśmy tutaj, tutaj. Jesteśmy. O patrzcie, jest tam Grievous? No chyba. O ja, czy jakiś, jakiś kosmiczny dinozaur do nas przyszedł. A my musimy go jakoś pokonać. Aha, wiem. O właśnie, musimy go jakoś... O właśnie, o to chodzi. Już stracił jakby jedną swoją część. Dobra. Aj, pocałował mnie! Pocałował mnie! Aż to dinozaur kosmiczny. No dobra, biorę sobie jakiegoś tam e, tego z tych tego z tych kapitanów. O, dobra. I teraz kolejny. Dobra. Wow, bo on jest trochę z Lego i trochę taki normalny. A więc fajnie. Fajnie. Zrobiony. No głowa z Lego. Mhm. No mam dziewiętnaście tysięcy kasy. dziewiętnaście tysięcy. Dobra, biorę sobie kolejny znowu. To co, tego co mam. Tylko że on się tak kręci teraz. Aha. Chciałem mnie złapać, ale co jest?
Hmm. O ja cię. No naprawdę? Dobra, już powoli niszczymy tego dinozaura. Już prawie zniszczony, jest tylko głowa. Tak, tylko głowa, już będzie koniec z nim. Dobra, czyli już jakby z nim kończymy. Dobra. A, i on ma ręce. W sumie T-Rex też miał ręce. Dobra. Już wprowadzamy do gry. No, tak. Naprawdę to jest najlepszy chapter, najlepszy chapter ee, zielonej kreski. No, nie ogólnie, tylko zielonej kreski. Ale każda kreska chyba ma najlepszy chapter. Każda chyba ma. Ale dobra. Już powoli kończymy tę misję w sumie, że tak powiem. No. I teraz już nam zostaną, jak skończymy tę misję, to zostaną nam już tylko dwie misje do końca zielonej kreski. I później zaczniemy niebieską, a później fioletową. Tak. No i dobrze, coś mamy. Coś mamy. Bo mam około... Nie, no teraz... Teraz będę... Teraz sobie będę strzelał. Ile będę miał procent kasy?
Aha. Dobra. Niszczymy tych gości. Niszczymy, niszczymy. Chyba że już są zniszczeni. Zniszczeni są już. Dobra, coś tu mam do, budow- do budowania, a więc buduję. Ciekawe co. Aha, coś takiego. I niebieska monetka, więc fajnie. I co, to jest szczepienie fioletowa. Jest fioletowa. A więc ja sobie pójdę po tą fioletową, bo bym bardzo, bym bardzo ją chciał. Bo warto. Albo nie. Dobrze, to byśmy musieli sobie przestawić na tą drugą stronę. Tak, i teraz to. Tutaj. I teraz jeszcze to. Tutaj. To jest taka antena. I co? O, idzie Grievous. No i co? Znowu mamy z nim walczyć? Ale patrz, no skupiają co nas. A może mamy nie rzucić mieczem? A nie, mamy wsiąść tutaj. Do tego... Ajdź! Wsiadam tutaj. I kończę tę misję, bo to już jest koniec misji. Tak. A, umarł ten. No i dobra, kolejna misja została ukończona.
Dobrze, postaci to Kit Fisto e, i tam Nadhar Web i tam Commander Phil. No i ten ciężko uzbrojony Clone Trooper. Tak jest. I teraz... I teraz strzelam dwadzieścia. dwadzieścia dwa. No nawet lepiej, ale jest okej. I dwadzieścia siedem tysięcy monet ląduje do naszego skarbca. Tak. I szósty klocek do kolekcji. Dobra. Kontynuujemy story, historię. I dobrze. No. I znowu jesteśmy w naszym statku. Więc dobrze, ja się w tym momencie z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!